Konfiguracja izolacji pul aplikacji. Hosting aplikacji i witryn w procesie systemu Windows odbywa się za pomocą pul aplikacji. Tożsamość poszczególnych procesów można oczywiście konfigurować. We współużytkowanym środowisku hostingu powinna istnieć osobna tożsamość dla każdej aplikacji. Dzięki temu każda aplikacja będzie działać w kontekście unikatowego konta. Pozwala to uzyskać poprawną izolację na poziomie systemu plików oraz wbudowanych funkcji izolacji procesów systemu operacyjnego. Aby utworzyć konto użytkownika, a następnie przypisać pulę aplikacji do tego konta, należy wykonać operacje, które zaprezentuję. Zatem w pierwszym kroku uruchamiamy menedżera internetowych usług informacyjnych I I S. Start. Menedżer internetowych usług informacyjnych I I S. W oknie menedżera przechodzimy do okienka połączenia, rozwijamy węzeł bieżącego serwera, zaznaczamy węzeł pulę aplikacji. W oknie pulę aplikacji zaznaczamy pulę docelową, czyli bizlook. Przechodzimy do okna Akcje i klikamy Łącze ustawienia zaawansowane. W oknie ustawień zaawansowanych przechodzimy do parametru tożsamość. W tym momencie tożsamość ustawiona jest na domyślne wbudowane konto. bizlook działa w kontekście konta niestandardowego, zatem by przestawić ten parametr, musimy wykonać edycję tożsamości. Zatem wywołujemy okno edycji i zmieniamy tutaj pozycję na konto niestandardowe. Klikamy Ustaw. W oknie poświadczeń wprowadzamy nazwę użytkownika, następnie hasło, potwierdzamy hasło, klikamy OK. Ponownie klikamy OK, potwierdzając przestawienie tożsamości puli aplikacji. Proszę zauważyć, tożsamość została przestawiona na konto Katarzyna. Klikamy OK. Na tym zakończyliśmy zarówno konfigurację izolacji pul aplikacji, jak i konfigurację serwisu bizlook. Ostatnim krokiem, jaki musimy wykonać, jest uruchomienie witryny bizlook.